Nowa drezynka stoi sobie na bocznicy. Nie wiem, jaki tam numer. Ale sobie stoi. Jadą sobie ciężarki, węgle, różne, różne. I elektrownia z poprzedniego odcinka. Tomek wam nie powiedział w tamtym odcinku, pierwszym bodajże przygód tych. Pokazał wam tylko elektrownię, ale nie pokazał tego, że tamte tory opuszczone, które są tam, na tej ulicy, one doprowadzały się tutaj, do elektrowni. I tutaj mamy taki wysięgnik, o tutaj, ten taki metalowy. I na nim podnoszono semafory elektryczne, które mamy tu już na przykład. Będzie widać, będzie widać. No i tak sobie tam biegły, tam jest taka odskocznia. Rogatki są trochę bardziej przesunięte za te opuszczone tory. No i sobie tutaj szły, a nawet nadal idą, ale już niestety nie używane, do tej elektrowni. Tutaj mamy prawdziwą elektrownię. Brzęczy, piszczy. Wszystko ładnie. No i tak sobie prąd idzie. O, a tutaj mamy te tory, które tak idą do tej elektrowni. O, tam widać przez drzewa o ten stojak. Stojak, wysięgnik. Klasyk kanału. Czyli nasza drezynka. Tam będę musiał co zacenzurować, tablice rejestracyjne. Niestety. A światełka nadal widać. Nasza drezynka się będzie pojawiła, póki nie odjedzie sobie stąd. O, ty, patrzcie, pociąg jedzie XD.
Sorry, że tak zawsze się trzęsie podczas trąbienia, ale po prostu... No po prostu mam taki wstrząsy, jak to zwykle bywa u małych nawet dzieci, jak gwałtownie coś zatrąbi. I pojechał sobie skład węglarek. Jak zwykle małe wtrąconko, zapraszam Was do opisu, gdzie powinien być link do kanału Tomka oraz nazwa TikToka Filipa. Jeszcze raz Was zapraszam do opisu. Cześć!